15, 16, 17, 8, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
Ale pan, ale depresję po prostu wytwarza nam po prostu. Czy my już zaczęliśmy? No dobrze. No i gdzie kupić najlepsze chodaki?
Szyndzielowskiego 25.
O!
Mieszkania 8. Gdzie? No? Ty się mnie pytasz, gdzie kupić chodaki?
No tak, no.
Wszędzie możesz kupić. Wchodzisz, piszesz tak, chodaki. I potem będzie już sklep, a najlepsze, no to nie mogę reklamować, ale to są jedyne. Te.
Rozumiem, czyli po prostu ich już nie ma, bo one są u pana na nogach. Kurde.
A, bo jedyne, tak?
No, pan powiedział jedyne, no.
No tak, no bo jedyne. Wiem, tak, wiem.
A ciężko pan...
Ale sobie wystrugam nowe.
No wystruga pan sobie?
Ta, skórkę zostawię od góry.
A, okej, rozumiem. A wie pan, ja w ogóle miałam okazję poznać pana syna, Kamila.
35, 36. Kamila?
Tak, normalnie jak pana słucham, mam wrażenie, że macie taki sam głos, jakbym normalnie widziała Kamila.
O. Tak? Żartujesz. No żartujesz.
Tak, a wie pan w ogóle, jak mi Kamil powiedział, że pan jest jego tatą?
Nie, jak? Jak powiedział, że co?
<laughs> Był jego dowód osobisty na stole.
Tak.
Ja biorę ten dowód osobisty, tak patrzę i mówię, Kamil, gdyby tak usunąć to twoje pierwsze imię, to byś się nazywał Jerzy Kryszak, jak ten kabareciarz. On mówi, no to mój ojciec. <laughs> I tutaj proszę bardzo, 10 lat później wywiad po prostu.
Tak. To było 10 lat temu, tak? Co ty, Martynka, to ty miałeś 2 latka?
Tak, no tak. Mówi pan, no, ja nie wiem, z kim się pana syn zadaje, co nie?
4. Dobra. Dobra, no właśnie, właśnie.
No teraz już nie ze mną, co nie?
No właśnie. No właśnie, nie wiem, o co chodzi.
<laughs>
Z dzieckiem
W podcaście Wojewódzki Kędzierski powiedział pan, że o polityce wręcz trzeba robić kabaret, monologi. Dlaczego?
to, żeby się ludzie nie pozabijali trochę. To znaczy, kiedyś było w komunie było tak zwane powiedzenie, że trzeba troszeczkę, że pozwalali na tak zwaną kabaretowe życie, dlatego żeby troszeczkę tego powietrza zrzucić, czyli ten wentyl, tak?
Tak.
Czyli ta dziureczka, spuścimy tyle, zakręcimy. A, nie będzie źle. Powiemy, że jest wolność, bo się śmieją. A to o to chodzi, żeby trochę uczyć też ludzi dystansu, żeby nie zabili się za Hołownię, żeby się nie trzaskali po pyskach za Kaczyńskiego, żeby nie obrzucali się błotem za Tuska, czy gnojem za Kosiniaka-Kamysza. Faceci są, ktoś ich wybrał, a że komuś się to nie podoba, albo decyzje są złe, albo są mądre, albo są dobre, albo są niedobre, albo są niesłuszne, albo są krzywdzące, to wtedy jest kartka do głosowania. Jest pizza, można o 3:00 w nocy zjeść z kartką i wrębać tę pizzę i zagłosować, tak?
Ja jestem dokładnie z tego rejonu.
Tak?
<laughs> Tak.
No więc w tym roku nie było pizzy.
No i więc próbować nabrać dystansu. I to powinni być właśnie kabareciarze. To znaczy uczyć ludzi, że wolność to jest również wolność śmiechu z kogoś.
Mhm. Mhm.
A piętnować, jak mi się wydaje, za idiotyzmy, za kretyńskie, za oszustwo, za kłamstwa, za jakieś parszywe obietnice, takie obietnice już wiadomo, że polityka nie jest najczystsza, nie jest najuczciwsza, ale czego się trzymajmy?
Tak.
Są jakieś limity, tak?
Mhm.
Nie napompujesz koła do momentu, napompujesz koło do momentu, kiedy nie pęknie. Więc uważajmy, dlatego ten wentyl czasami jest potrzebny, żeby nauczyć ludzi dystansu i pokazać im, że można piętnować śmiechem. Że śmiech jest no, bronią taką, nie chcę powiedzieć okrutną, bo ona jest w ładnym opakowaniu.
Mhm.
Bo jest w opakowaniu pozornie serdecznym, ale wyśmiać można tak, że komuś się odechce rządzić.
No wiele rzeczy ukryte jest pod zamiarem w ogóle rozśmieszenia kogoś, prawda?
Tak, tak, tak.
Powiedział pan też, że na scenę trzeba wychodzić po coś i dlatego też pan już nie gra w filmach, bo nie ma po co. Dlaczego w takim razie po co wziął pan udział w LOL, Kto się śmieje ostatni?
To już z samego doświadczenia. <laughs> To jest doświadczenie, bo jeżeli ktoś mi mówi, ja się zastanawiałem naprawdę, bo ja tak no, szczerze mówiąc miałem brać udział w pierwszej edycji. Tylko złapał mnie COVID dzień przed nagraniem.
Pechowo.
<laughs> A i ten COVID nie złapał, no i żeśmy to odroczyli.
<laughs>
Ale ja naprawdę, że spotkałem się no, kilka razy i rozmawiałem z... Ja nie lubię takich programów, generalnie nie lubię takich programów, takich typu Big Brother albo... No, to jest jakby fragmencik, tak? Jesteśmy gdzieś razem, tak?
Jest jakieś reality.
Jest jakiś reality, tylko tu jest jakieś celowe, tak? Jest jakiś pułap, jest jakoś uformowane. Są takie reality, że nie ma żadnej, możemy robić wszystko, co chce, no i tylko kwestia tu łba, co przekraczamy i czego nie przekraczamy.
Tak.
A tylko było przekroczenie śmiechu. No, sobie pomyślałem, że może będzie fajnie spotkać się z ludźmi, a lubię w sumie poznawać. Wszystko jest, wiesz, że to jest różnica wieku spora między mną a tą całą garstką.
Rozstrzał.
Ale ja strasznie lubię być, ja się czuję młody zresztą, tak samo jak oni, ja w ogóle się nie czuję starszy, szczerze mówiąc. Jestem w wieku Kamila.
W ogóle w wieku wnuka.
Dlatego mi to było na rękę. Wiedziałem, że poznam ludzi. Dwa, nie wiedziałem, jacy to będą ludzie, a mniej więcej otrzymywałem sygnały, że z jakiej parafii kto co będzie, ale kto dosłownie to nie. Natomiast cieszyłem się na takie spotkania, bo to są spotkania, które są takimi lekko wyzwaniami. Ale nie spodziewałem się, że takimi. Przysięgam ci.
W którym momencie było się najtrudniej powstrzymać od śmiechu?
To nie chodzi o powstrzymanie się. Od śmiechu się nie powstrzymałem dwa razy absolutnie przypadkowo. Absolutnie przypadkowo. Niecelowo, że ktoś na mnie dybał i ja puściłem farbę, albo że był pokaz czegoś i no, jest bardzo śmieszne.
Tak.
Nie, kompletnie nie, nic. A przypadek sprawił raz, że coś robiłem kawę, podszedł Maciej i ja mówię, chcesz kawę? A on tak, coś trąciłem jemu, co się polała kawa, ja tak, no tu była kamera, tu było lustro, wiesz, człowiek się czuł bezpiecznie, bo tyłem w kuchni. No i bęc, i tak, i Maciej mówi tak, to przez ciebie, bo jemu coś poleciała kawa, tak, a dwa, to było też, usłyszałem coś, co nie było skierowane do mnie, tylko 1,5 metra dalej.
I więc nie ma pana Jerzego.
Co to było? To było mówione chyba do Piotra Stramowskiego, ktoś to mówił, albo Karol, albo ktoś. Ja siedziałem obok, byłem jakby celowo się wyłączałem, bo wiedziałem, że tam może być się coś zadziać głupiego. Więc mówię tak, założyłem sobie te okulary, co nie widzą i te korki do uszu, mówię, że co nie słyszą i tak, dobra, tam się już, niech się tam teraz zamordują. I usłyszałem coś, co mnie po prostu tak rozśmieszyło, takie głupie to było, tak głupie strasznie, że to po prostu, no musiałem, no i puściłem farbę i wyskoczył Czarek i mówi, aha.
Myśli pan, że Polacy mają poczucie humoru?
Nie mówmy tak, błagam cię, bo jesteśmy narodem wybranym. Jesteśmy takim samym narodem jak wszyscy inni.
Wybrany?
Wszyscy się śmieją tak samo, wszędzie są kabarety, wszędzie są te na stojaka, jak się to nazywa? Stand-up.
Stand-upy, stojaka, stand-upy, ale pan nie jest stand-uperem.
<laughs> Wszędzie są,
Pan nie lubi, jak się pana tak nazywa.
wszędzie. Nie, bo jak się utarło, że stand-uperzy to jest ciut wulgarniejsza forma na stojaka, ale ja nie widzę powodu.
Tak.
Myślę, że to jest mniej więcej to samo, powiem ci szczerze. Tylko tyle, że ja
Innych słów pan używa.
lubię, nie, też różnimy się jedną rzeczą, że ja lubię jakby stacjonarny mikrofon, to znaczy lubię mieć ręce wolne, wiesz, bo lubię, nie lubię tego, bo to jest takie bardzo dziennikarsko-radiowe, a wolę mieć to, ponieważ jestem całym sobą, tak? Nic mnie nie krępuje, poza tylko oczywiście tym metrem, ale tym się różni tak naprawdę. Ale co ty się pytać o co, że co? Coś, że coś stoi. Nie wiadomo, o co chodzi. Tak.
Właśnie tak zobaczyłam możliwość rozmowy z
Błagam cię, weźcie Martynę stąd już.
Weźcie, weźcie to.
Dobra, ale ja rozumiem, tak już wróćmy. Nie wróci pan do filmu, bo nie ma pan po co, ale gdyby powstał film o panu, to kto by pana zagrał? Zagrałby pan sam siebie wtedy?
A, widzisz, chodziło o to. Ty się pytałaś, że nie mam...
Pan nawet nie słuchał mojego pytania.
Nie, bo mi się przypomniało teraz, bo się zapytałaś, bo nie wychodzę, bo trzeba mieć coś do powiedzenia. Tak, bo to jest dla mnie najważniejsze.
Mhm.
Bo od tego wyszedłem na pierwszym roku szkoły teatralnej, krótko powiem, był taki gostek, który się nazywał Jerzy Goliński, wybitny reżyser, za dużo chciał sprzedać. Gdyby chciał mniej sprzedać, byłby jednym z najwybitniejszych, ale chciał za dużo rzeczy umieścić, w związku z tym gubił się w drobiazgach. Natomiast był świetny, moim zdaniem świetnym wychowawcą. Powiedział jedną rzecz. Było nas 12 osób. Powiedział, proszę wejść na scenę. Była pierwsze godziny pierwszych zajęć w szkole teatralnej na pierwszym roku. Ktoś wszedł. Ktoś wszedł. Ktoś wszedł. Ktoś wszedł. 12 osób weszło. Potem się zapytał każdego. A po co wszedłeś na scenę? Po co jesteś na scenie w ogóle? Po co wchodzisz?
No i pana odpowiedź?
Właśnie po coś. Bo chcę coś komuś przekazać. Według mnie ważnego. Bo inaczej to moje wejście na scenę jest po nic.
Mhm.
Po co? Więc wejście, czyli pójście do publiczności, do ludzi, zajęcie im skrawka czasu, musi być po coś. Film musi być po coś. Bajki są po coś, bo zawsze jest morał w bajce. Jeżeli są seriale, to jest dla mnie najgłupsza rzecz na świecie, bo to się nie kończy. To się nie kończy niczym. Cały czas jedzą zupę, a pogotowie przyjeżdża, rodzi się dziecko, ciotka przyszła.
Nie wnosi nic do życia ludzi.
A ile razy ma ta ciotka przyjść?
To już pan mówił, że pan nie umie grać w codzienności.
Dzwonią, pukają.
Nigdy pan nie umiał grać w codzienności.
No coś strasznego, to jest coś strasznego. A tu coś czytałaś dziś.
Przygotowałam się, więc żeby właśnie pan mnie nie wyganiał, co nie?
<laughs> Martysiu!
<laughs> No to ja jednak wrócę do tego pytania w takim razie.
No, że
Czy miałby sens, żeby nakręcić o panu film, żeby opowiedzieć właśnie, dlaczego?
nie miałoby najmniejszego sensu.
No wie pan, ile mógłby pan na tym wychować nowych kabareciarzy?
Nie. Nie, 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 to by trzeba było się, wiesz co, trzeba było się tak pootwierać.
Kamil mógłby pana zagrać, muzykę napisać.
A, no oczywiście, że tak, tak, tak. Nie, nie. Coś, co sprzedajemy, musi mieć też pewien sens i też po coś.
Mhm.
Czyli jeżeli pokazujemy mój portret, to w jakiej sprawie?
Mhm.
W jakiej?
Okay.
Po co? Żeby pokazać co?
No ja tak właśnie mówię, no żeby nauczyć, jak dobrze być kabareciarzem, no jak dobrze być aktorem komediowym.
A nuda, no tak, facet się położył w trawie, robi zdjęcia, potem wyszedł, jedzie autem, założył chodaka, a potem wyszedł znowu do ludzi, że nie z czego oni się zaśmiali, nie wiem, nie znam tego nazwiska tego.
Chodzi w chodakach w ogóle. Pan w ogóle w moim mieście, robił nie tak dawno zdjęcia we Wrocławiu, chodził pan sobie i fotografował roślinki.
A tak, ta wana łąka była kwietna, tak.
Tak, tak.
Popularyzacja łąki kwietnej, a i słusznie zresztą, czyli nie kosimy, nie kosimy, tak? Tak, bardzo fajnych tam paru ludzi spotkałem, świetnie, że są tacy jeszcze, wiesz, pasjonaci, że im się chce w ogóle coś takiego robić. To jest świetna rzecz. Jak sobie wyobrażasz, co się dzieje między takimi blokami, co tam się dzieje teraz, to jest gówno, nic. Jest taka trawa, jest błoto, pada deszcz, jest gówno, jest nic, nie ma trawy, nic nie ma.
W ogóle trawy nie ma. No dobrze, no to w takim razie, skoro nie ten film, no to... No przykro mi bardzo, jednak myślałam, że namówię, co nie, na ten film, no.
Dobra, to samo jest ze wszystkim. A nie widzę powodu tak naprawdę. Trzeba wyjść. Jeżeli idziemy do kogoś, to po coś. Po co ty przyszłaś?
Ale na scenę jeszcze pan przychodzi.
Po co czekałaś teraz na mnie?
No bo zawsze chciałam pana bardzo poznać.
O, i to jest po to Martynka się zjawiła. Po coś. Czyli przyszła do mnie po parę słów, żeby pogadać, żeby się uśmiechnąć, żeby chwilę ze mną pobyć.
Tak jest. I mam to na kamerze. <laughs>
I to już zostanie, bo to nic nie ginie.
No oczywiście, że w przyrodzie nic nie ginie, no.
W chmurę pójdzie i zostanie.
No oczywiście, że tak, no ja panu bardzo dziękuję panu za wywiad w takim razie.
Co będzie chciało, to ściągnie. Ja cię ściskam.
No, to pozdrawiamy państwa.
<laughs> Pa, pa.
Pa, pa.